Jestem zadowolony przede wszystkim z wyniku, z tego, że udało nam się zdobyć cztery bramki przy ostatniej naszej skuteczności. To takie niecodzienne wydarzenie. Cieszę się, że Marek Zieńczuk dwa razy trafił. Kilku zawodników grało na nietypowych dla siebie pozycjach. Niektórzy wypadli lepiej, niektórzy słabiej, ale oceniam ten mecz pozytywnie i w kontekście kilku takich, powiedzmy, indywidualnych ocen zawodników, jak i w kontekście gry całej drużyny. Były momenty, gdzie ta gra nie układała nam się tak, jakbyśmy chcieli, ale też było kilka ładnych, ciekawych akcji. Na podkreślenie też, myślę, zasługuje fakt wyjścia kilku młodych zawodników, szczególnie Leszczak to jest osoba, której będę się w najbliższym czasie mocniej przyglądał. Już widać, że ma skłonności do zbyt indywidualnej gry po tym pierwszym nawet jego epizodzie na boisku, ale z drugiej strony widać u niego spory potencjał i na pewno warto z tym, z tym chłopcem dłużej e, popracować. Tyle. Tak jak Marek wspomniał, fajnie się złożyło, fajnie dla kibiców oczywiście, że ta ostatnia kolejka będzie decydowała o tym, kto, kto e, awansuje. My, aby awansować, musimy prawdopodobnie wygrać na Cracovii, co jest no, dużą, dużą sprawą i na pewno będziemy starali się o ten awans do końca powalczyć. No, Piotrek to była ta osoba, o której tak mówiłem parę dni wcześniej, że chcę spróbować kogoś w ataku, w linii ataku. On kiedyś, kiedyś tam dawniej grywał na tej pozycji, jest dynamicznym zawodnikiem, nie boi się pojedynków jeden na jeden, ma niezłe uderzenie, szczególnie z lewej nogi, dobrze gra głową, także pomyślałem, że warto by było mu dać szansę z przodu. Gorzej się Piotrek czuje, co widać, grając tyłem do bramki, plecami do bramki. On, on tutaj, to nie jest jego silna strona, ale jest to chłopak, który, który może, może na tej pozycji zagrać. Jeżeli będzie taka konieczność, to nie będę się wahał, żeby Piotra, Piotrka do ataków wprowadzić. Tak, dzisiaj Piotrek miał takie zadanie już przed, na odprawie przedmeczowej. Mówiłem o tym, żeby mniej szukał gry właśnie plecami do bramki, bardziej żeby schodził na boki, był ustawiony twarzą do bramki, żeby szukał podań prostopadłych. I, i on właśnie dobrze się czuje w tym momencie, kiedy gra taki, taki coś na wzór wolnego elektrona, kiedy on ma pełną swobodę poruszania się po boisku, nie jest przywiązany do, do, do pozycji, powiedzmy, tego centralnego, środkowego napastnika. A on ma jedną wspaniałą cechę, uważam, ma, on wie, co z piłką zrobić, on potrafi wykonać jakieś takie trudne podanie otwierające, potrafi uderzyć, także, także może to być nasze wzmocnienie siły ofensywnej.